To już trzecia odsłona Oławskiego Festiwalu na Odrze Piana Bosmana. W dniach 25-26 maja organizatorzy przygotowali oprócz samego pikniku wiele atrakcji artystycznych i pokazów. Celem festiwalu jest promocja walorów rekreacyjnych i turystycznych rzeki Odry, która stwarza wiele możliwości aktywnego wypoczynku i spędzania czasu na świeżym powietrzu. Pierwszego dnia głównym punktem był konkurs pływania na byle czym, w którym zaprezentowało się 9 pomysłowych konstrukcji pływających.
Nie będzie lekko. Tymczasem, słuchajcie, kuna płynie.
W drugim dniu natomiast były to wyścigi wioślarskie na smoczych łodziach o Puchar Wojewody Dolnośląskiego. W tej konkurencji wzięło udział 10 załóg. Podobnie jak w roku ubiegłym najlepszą drużyną okazała się Kogeneracja.
Trzymajcie, równym tempem, byle do mety, jak najszybciej. Jeszcze kilka chwytów, jeszcze kilka chwytów, tak się mówi w żargonie wodniackim. Chwyty, kilka chwytów do mety. I już, proszę Państwa, wszystko wiemy. Kogeneracja SA Wrocław.
A ja przypomnę, że puchar... I wszyscy uśmiechamy się.